Kochasz te stary. Jak ty do niego wsiadasz, jak tam oglądałem relacje, drżenie jakieś było widać na twojej twarzy.
Dlatego my to dzielimy na etapy. Jak mamy już ich naprawdę dosyć, to robimy sobie przerwę. I już wsiadając w samolot, to się zastanawiamy, kurde, kiedy wrócimy do nich, kiedy znowu zaczniemy jechać, kiedy następny etap.
Wyście rok temu zaczęli swój rajd od Florydy do Alaski.
Tak, rok temu. Przez Kanadę na dół do Seattle, potem do San Francisco.
Te pomysły to się szybko tak rodzą.
A co najlepsze w tym wszystkim jest to, że one się szybko realizują.
Bo najpierw miało być, że te samochody miały tam przezimować gdzieś w Kalifornii, potem nagle pojechały dalej.
Wiesz co? W założeniu miała być tylko Alaska i tyle. No to potem, to co, zjeżdżamy na dół do Kalifornii, potem zrobimy Route 66, która notabene wyszła w zimie, zasypało nas w Nowym Meksyku. A coś naprawdę takiego dużego to czeka na nas dopiero 7 sierpnia. Wschodnim wybrzeżem Indii jedziemy do góry, przejeżdżamy do Nepalu. W Nepalu postaramy się podjechać jak najbliżej Mount Everest, potem do Katmandu, potem chcemy podjechać pod granicę z Chinami, zobaczyć co i jak i dojechać nimi do Bombaju na zachodnim wybrzeżu Indii. Tam włożymy je znowu na statek i one popłyną do Turcji, ponieważ niestety z Indii nie da się dojechać na kołach a do Polski, ale z Turcji da się. Dlatego, że ciągle trwa wojna o granicę między Indiami i Pakistanem. Robimy co możemy, żeby jak najwięcej na tych samochodach pojechać, objechać ten świat dookoła, przyjechać do Polski. Pierwszy raz będziemy jeździć lewostronnym ruchem. To już nam kreuje pewne problemy, że to będzie dla nas nowe. Poza tym ichnia kultura, to co czytałem, to w ogóle będzie szok kulturowy, tak mi się wydaje. Jeżeli zrobimy te Indie i zrobimy ten Nepal, to to, co mamy w planach dalej, żeby zrobić, to będzie już pestka. Otacza nas grupa bardzo fajnych ludzi, którzy naprawdę bezinteresownie starają się nam pomóc, a mamy na naszych samochodach znaki Top Ten. Jest to firma amerykańska, firma mojego przyjaciela, naszego sponsora, który nam bardzo dużo pomaga.
Bo tak naprawdę nie robimy tego tylko dla siebie, ale robimy to też dla ludzi. Robimy to po to, żeby pokazać, jaki ten nasz Star 266 był wspaniały na swoje czasy. Tak samo teraz ciągle ten nasz nowy Star 1466 to jest zaprojektowany, zbudowany, wyprodukowany w Starachowicach, więc jak można o tym mieście nie mówić? Firma Star Sanduo buduje dla nas następny samochód. Oczywiście skończymy tą wyprawę, przechodzimy do następnego etapu. Nie jest to żaden MAN, Starman, jest to Star 1466. Tomciu, pierwsze wrażenie.
Jest pięknie, wygląda super.
A Tomek robi wszystkie sprawy związane z transportem, z wysyłką, z opłatami, pozwoleniami. Jesteśmy jedynymi właścicielami prywatnymi Stara 1466, ciężki wyprawowy samochód terenowy.
The stars in your sky. If you get lonely, I'll be right
Jak skończymy Indię i zrobimy Nepal i te stary dotrą do Starachowic, myślę, że w zimie pora usiąść i napisać o tym wszystkim coś tam, może zrobić jakąś książkę.
Twoja żona w ogóle nie występuje w tych twoich opowieściach. Co to się dzieje?
Moja żona uwielbia prywatność, jest moim największym i najwierniejszym kibicem i osobą, która mnie najbardziej wspiera w tych wszystkich moich wyjazdach.
No właśnie i tęskni pewnie, bo przecież cię nie ma całymi tygodniami.
No wiesz, nie, Tomek dopiero mnie nie ma tydzień.
No, ale Alaska prawie miesiąc trwała.
No prawie miesiąc, ale potem prosto do domu. Dzisiaj rozmawialiśmy chyba ze 2 godziny w sumie.
that I breathe. You are the ocean that I swim in.
Tutaj nikt nie narzeka, tutaj nikt nie płacze.
You are the moon in my night.
Zwykłe warunki bojowe. Spełnianie tych swoich własnych marzeń, nie tylko moich, ale i Tomka, to najpierw trzeba było jakieś tam środki zrobić, które zostały zrobione. Ciężka praca w Ameryce przez 28 lat. Ja wiedziałem od razu, że będę tam kierowcą ciężarówki. Tak było na początku, ponieważ te 18-kołowce i ta wolność cała i tak dalej, i tak dalej, kowbojskie buty, których nie mam do tej pory notabene. No ale to po prostu kręciło, wciągało. Tutaj przyjeżdżamy do mojej mamy, moje dzieci do babci. Staramy się tutaj być regularnie. Już ciągle mam tu dom, ciągle coś tu mam. Na razie nie ma żadnych planów, żeby to zmieniać.
Lubisz tu przyjeżdżać, nie? Lubisz.
No trzeci raz w tym roku, a raptem mamy pół roku dopiero. Szkoła, do której chodziłem, nie?
Nosiła nazwę generała Karola Świerczewskiego, nie? Kiedyś była taka sytuacja w tej szkole. Ja siedziałem sobie w ostatniej ławce. Nie wiem, czym byłem zajęty. Wszystkim, na pewno nie nauką. Pani od fizyki krzyczy do mnie: Stetz, wstań. No i za drzwi. No zdążyłem tylko rzucić kątem oka, popatrzeć się przez okno, które jest za mną, a moja mama wieszała pranie i jej ręce z praniem zawisły mniej więcej tak, bo oczywiście wszystko słyszała. Nie bardzo.
Szybko była wywiadówka.
Bardzo szybko, bardzo. Coś ci muszę pokazać.
Jejku. No nie, to i ty taki zabytek trzymasz jako podstawę, żeby się woda nie wlewała do piwnicy.
Chyba nie myślisz, że sobie to w pokoju powieszę.
Słuchaj, ludzie takie rzeczy to mają...
To ludzie.
Coś chciałem ci dać. To jest oryginalne coś. Pochodzi chyba z 70 albo...
To dawaj to coś.
A to ja to dam to coś, tylko muszę je wyciągnąć z zapazuchy. Jest to bardzo skromna rzecz.
Oryginalny proporczyk.
Oryginalny Tara 266, a dopiero...
Dziękuję bardzo.
A co on tutaj ma?
Ja mam coś w zamian, mianowicie to jest nasza wyprawowa podkoszulka. W takich podkoszulkach występuje tylko załoga i nasi najbliżsi znajomi.
Aha, to ale ja nie będę mógł.
Zrobiłeś nam dwa filmy, a załogą może w przyszłości będziesz.
Ja na środku boiska wymieniliśmy się tradycyjnymi proporcjami.
W przyszłym roku Skandynawia i śladami gąsienic generała Maczka. 25. Południe Europy, Afryka do RPA. To jest 25. 26. Australia dookoła. 27. Lądujemy w Argentynie na południu, przejeżdżamy Starem do Stanów Zjednoczonych. Następny rok pojedziemy śladem Stara 266 na Alaskę.